Cześć, jestem Klaudia Takanowno i już witam Was w szybkich odpowiedziach. Uzupełnij nazwę oraz stan skupienia rozpuszczalnika i substancji rozpuszczonej w mieszaninach podanych w tabeli. Najpierwszą mieszaniną mamy powietrze, czyli nazwa będzie to azot. Stan skupienia gazowy. Substancja rozpuszczona i to jest tlen, którym oddychamy. Stan skupienia, no też gazowy. Okay. Mosiądz. Mamy to jako stop miedzi w stanie stałym i cynku też w stanie stałym. Woda gazowana. No to rozpuszczalnikiem tutaj jest woda. Stan skupienia, no to to jest ciecz. I nasze bąbelki, tak? Czyli tlenek węgla 4. Inaczej CO2, który ma stan skupienia gazowy. Dziękuję serdecznie za uwagę i no i już.